Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli nową, nowa gra, która wyszła już wczoraj, ale no cóż, mogłem wczoraj nagrać, ale no. Więc dzisiaj sobie zobaczymy wszystko dokładniej i no. Mogłem to nagrać wczoraj, ale już wczoraj trochę pograłem, ale i zdobyłem takie to te pety, ale możemy zobaczyć wszystko. Więc zacznijmy od tego, że na przykład jest aż sto pięć jajek, więc jest to dużo. Nie ma dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zapewne chodziło Prestonowi o to, że można mieć dziewięćdziesiąt dziewięć petów założonych, ale możemy to zaraz sprawdzić, ile jest. Tutaj są rzeczy, V I P, Twitter, o. Więc można mieć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest sto pięć jajek, więc... Ale nie ma wszystkich. piętnaście trzeba kupić. Niektóre będą później, a można mieć rangę ósmą maksymalnie chyba. Są nawet i obbi. Można kupować też eliksiry. E, eliks. E, ja nie mogę. Eliksir, ja nie mogę. Nieważne. No ale można kupić i mieć takie te el-, eliksiry. Ta.
No i jak na razie, no to nie jestem jakoś daleko, ale są na przykład te, które można kupić za diamenty. Jest deska, można się teleportować na spawna i są darmowe gifty. I też są drogi, którymi można przejść dalej, jeśli się jeszcze nie zrobiło rebirfa. Jeszcze można mieć dziewięćdziesiąt dziewięć jajek. Tu kolejne przejście. Tu można zrobić już złote pety. Kolejna gierka. No i w tych gierkach też można zdobyć książki i inne rzeczy, takie jak na przykład książki to takie różne. No i trzeba wbijać rangę, żeby zdobyć je. A rangę zdobyć, żeby móc założyć więcej tych. A osta-, wczoraj zauważyłem, że chyba można mieć tyle petów, ile się, ile się chce, no bo nie ma w ogóle żadnego mili-, e, limitu. Więc nawet nie, nie mogę ich nawet, yy, nie mogę ich nawet usunąć. I też jest, można sobie ulepszyć te, żeby były lepsze, jak na przykład taką zwykłą na rzadką za dwadzieścia pięć diamentów. Trzy miksturki potrzeba, żeby móc sobie ulepszyć. Też można kupić sobie te, e, owoce, które dają ci różne... Gdzie to? No, można kupić te, mm, żeby móc... No, mają różne tam statystyki. Też, za, też są nagrody. Ja nie mogę. Te nagrody, które można sobie za gwiazdki, ale trzeba zrobić za to zadania. I jestem już na randze trzeciej i teraz są takie różne nagrody. W ogóle zobaczmy, co dostaniemy. Mm. Uuu, dobre rzeczy. To się przyda. Co ja za to?
Przyda się. Też można ulepszyć sobie te, ale nie mam żadnych pięciu książek, więc nie mam jak ulepszyć. Tutaj kolejne będzie przejście później. Tu są darmowe mikstury. Mm, to jest kolejne obby, które, które mogę znowu zrobić. <clears throat> Zrobiłem je w minutę, bo jakoś nie umiem tego normalnie przejść. Może jestem za wolny. Kurde. No nie jest to jakieś trudne na pewno, ale... No i jestem już przy... Do... Jestem już blisko odblokowania areny dziewiętnastej. Też są darmowe te. I też są... Możecie zobaczyć, że tu jest taki to... On jest złoty i się świeci czasem. Chyba. E, jak będziecie zbierać to, jest na różnych tych mapach takich, e, to możecie zdobyć szansę na drapnięcia z jajka e, tego błyszczą e, shiny. No. Też fajne jest to, że on, że pety same po prostu mm, atakują to. E, no po prostu zbierają ci coiny same, więc nie trzeba klikać co chwilę. Też są takie różne te flagi na przykład. No to ta daje ci y, dwa razy diamenty. Ta robi, że twoje pety są szybsze. Ta flaga robi, że dostajesz pięćdziesiąt procent więcej diament, y, znaczy coinów. Y, a ta, że zdobywa, nie, y, że zbiera ci monety i w ogóle. To robi, że e, masz na tej platformie e, słoik. Zbiera, musisz zebrać w, w tym rzadkim, tym zwykłym masz pięćset monet i wtedy dostaniesz nagrodę. A owoce, no to na przykład jabłko, e, damage, e, siłę właśnie e, Razy jeden przecinek pięć procent ci daje więcej. Banan e, więcej coinów pięć procent. Pomarańcz, a diamen, e, boost do diamentów jeden procent. Jak weźmiesz ich więcej, to będziesz miał tak, na przykład jak mam pięć, no to będę miał pięć procent. Na przykład w tym yy, większe szczę-, yy, szansa na zdobycie dropów, więc jak mam trzy, no to będę miał trzy procent, jak wezmę. Yy, to dają więcej damage'a razy yy, dają dziesięć procent, a to, że chodzą szybciej razy dwa. Opłaca też się niszczyć to, ale na niektórych tych daje to mm, dużo to ma mm, H P, więc trochę to zajmuje. I też możecie zauważyć, że z, e, te duże pety, czyli na przykład jak ja mam huge flopę, no to mogą mieć poziom. I ja mam już dziewiąty, więc daję plus, więc on daje plus czternaście przecinek trzy procent obrażeń. Czyli, a że on jest lepszy od tego, no to daje coś tam. Ja dużo się to niszczy, kurde. Ale tak, no to jak na razie nic więcej nie odkryłem, ale później na pewno będzie więcej. No na przykład mogę otwierać automatycznie za darmo jajka, jak będę miał e, drugi rebirth zrobię, a no to, to kosztuje tam Robuxa, ja nie będę wydawał na to kasę, nie mam po co. Mm, jakbym miał stwierdzić, no też są osiągnięcia, za które też możesz zdobyć jakieś rzeczy. W tym to na pewno zapewne chodzi o to, żeby zrobić jeden rebirth. Mm. No a tak to mo... Hmm. Jakbym miał stwierdzić, no to ta gra jest w połowie tak free to play, a w połowie tak no są rzeczy, które dają ci przewagę lekką albo nawet dużą, nie wiem. Ja tam jeszcze nic nie kupowałem za Robuxy w tej grze. Nie mam. Nie chcę mi się wydawać kasy. Ale jest trochę tego.
Mm. I też jak się zrobi jeden rebirth, no to można się teleportować w wszystkie miejsca, a tak, no to jak się zaczyna gra, no to tylko na spawna. I różnie odblokowuje się te jajka, bo na przykład jak odblokujesz jedną arenę, no to na przykład może być tak, że da ci jedno jajko do, do, odblokowane albo dwa. Różnie to jest. Ale te sto pięć jajek nie ma ich jeszcze, tylko jest mniej. Bo nie wszystkie mają pety w sobie, ale najlepszy pet jaki jest w grze, no to to jest Dominus, który jest w tam jednym z jajek. On jest chyba mityczny. U, książka i to, dobra. Jeszcze trochę mi brakuje do tego. O, mamy kolejnego to i dostaliśmy legendarną i epicką tą potkę. To dobrze, ale nadal nie mogę żadnej zrobić. Tego. Tutaj też coś jest, ale trudno mi powiedzieć, co tam jest, bo no bo... O, znalazłem kolejne. No i mam już dwanaście i co pięć będzie można... Jak się kupi pięć? Znaczy jak się będzie miało pięć, jak się je znajdzie, no to się ma powiększoną szansę na Shiny Peta. Ale nie zawsze to się wszystko da się tak znaleźć, o tak. O, kolejne. Czyli musi być dużo ich na mapie. Bo jak pięćdziesiąt, ale nie znalazłem dopiero trzynaście. Jedynie co sądzę, to sądzę, że jak będę miał pięćdziesiąt ich, to nie będą mi dawać jakoś dużo. To pewnie będę miał jakieś tylko jeden procent.
No, jest tutaj trochę co robić. Kurde, zaklinowałem się. Ale chciałbym... O, kolejne. Tutaj chyba nie widzę już nic. Ale to jest ukryte po w ogóle mapach, więc jest to może trochę trudne do znalezienia, ale tutaj było jedno, ale to mam. Tu też było jedno. Tu nie ma. Nie ma. Tu nic nie ma. Hmm. No, nie widzę. Tu też było jedno. Tu nie widzę nic. A tutaj no to potrzeba klucz, który można mieć za zrobienie jednego rebirfa. No to to tam trochę zajmie czasu. Mm, mm, mm. Dobra, nie mogę w ogóle znaleźć. Może gdzieś jest ukryte, ale... O, o kolejną. Tam można. Tu mam. Nie, no to już nie znajdę. Ale... No cóż, nie widzę nic więcej, więc... To by było tyle z dzisiejszego odcinka i możecie napisać w komentarzu, czy chcecie odcinki z tego, albo film po prostu taki o... Możecie napisać, bo trudno mi powiedzieć. No to na razie, do następnego. Pa.